Cześć, dzisiaj przedstawię wam top 3 gry Roblox, które warto znać i w które warto zagrać. Zapraszam serdecznie, zostaw łapeczkę. Pierwszą grą, którą chcę wam przedstawić, to Clone Yourself, gdzie będziemy mogli sobie się klonować, więc zobaczcie. <laughs> Mogę cały czas klikać i się klonować, więc nawet mogę też, słuchajcie, urosnąć, żeby być naprawdę mega dużym, ale możemy się też sklonować, patrzcie. I dzięki temu mogę latać gdzieś wysoko, zobaczcie, ej, nieźle, ktoś tam na samą górę poleciał, ale to laguje troszkę, mam być szczery. Możemy erase, co to znaczy? Czyli możemy jakby kogoś odrzucić, możemy sprintować, możemy zadzwonić do kogoś, więc naprawdę fajne rzeczy tu można robić. Gierka jest naprawdę spoko, można się pobawić w klonowanie siebie i przyjaciół. Przejdźmy teraz do kolejnego trybu. Gra się nazywa Clone Yourself. W moim zestawieniu nie może zabraknąć gry, która jest tycoonem, bo wiem, że też są ludzie, którzy lubią tycoony. Ten tryb nazywa się Soup Factory Tycoon, czyli taka fabryka zupy. Jak widzicie, gierka jest całkiem fajna, więc typowy tycoon, o którym pewnie słyszeliście już nieraz, graliście wiele tycoonów. Robimy sobie zupę w naszej fabryce. No dobra, musimy dodać składniki, tak? Cały czas je dodajemy do naszej zupy. I co, gdzieś ona tutaj wyjdzie, czy nie? Będziemy mogli sprzedać pewnie tą zupkę. Także tak wygląda ten trybik, może was zainteresuje. O, całe 2 dolary wpadły. I ostatnim trybem, tym top 1, który chcę wam przedstawić, to Training Simulator, gdzie musimy, słuchajcie, trenować i stać się najmocniejszym kozakiem, taki jak widzicie tam przed nami, taki jest super kozak gościu. Jest to fajna gra, naprawdę zdobywa teraz mega popularność, gra w nią ponad 10 tysięcy osób teraz rano, jak to nagrywam, więc to jest niebywały rezultat, wieczorami jest o wiele więcej. Myślę, że ta gra spodoba się każdemu. Dajcie znać, która z tych gierek, które wam przedstawiłem, podoba wam się najbardziej i którą sprawdzicie. I do zobaczenia, trzymajcie się.